I będzie pikowanie w dół. Mam nadzieję, że mi wyjdzie. Aaaa, chyba perfekcyjnie. No nie perfekcyjnie, bo nie trafiłem na metę. <laughs> Hej, hej widzu! Hoyo ostatnio dodaje praktycznie raz na tydzień jakieś mniejsze eventy i tym razem również coś dodał. Nie wiem, jak to ma wyglądać, ale mamy znowu, nie wiem, bijać pety? Nie wiem, zaraz się przekonamy. Ale primo to primo, więc trzeba od razu skorzystać, prawda? Oczywiście questik. Hello koleżaneczko, co masz dla mnie za questa? W ogóle wow. <laughs> Ostatnio dostaliśmy event, który od razu startowaliśmy i nie było żadnego questa, tu teraz musimy porozmawiać. Zaskoczyli mnie. <laughs> Hoyo dało z siebie 5%. <laughs> Nie jest, tylko po prostu startujemy? Nie, trzeba chodzić do różnych miejsc, okej. <laughs> Ja myślałem, że z automatu to się odpala. Gdzie to jest? Tutaj. Okej, no muszę odpalić urządzenie. Ma swój ability. Musimy zmienić się w pecika i odpalamy. Ewentualnie musimy mieć kimicza, ale po co nam kimicz? Okej, czyli taki typowy event parkurowy. Z jakimś dodatkową mechaniką. Okej, czyli to, co nam pojawiało się w grze normalnie. <laughs> Oj, chyba zaraz spadnę. Nie spadnę. Jestem mistrzem parkouru. Choć szczerze mówiąc, tego pecika nie lubię. I takie latanie na tych lianach, nie wiem dlaczego. Jest takie zdrętwe, on strasznie powolnie chodzi. Tak jakoś, no nie wiem, <laughs> nie ma jakiejś ogromnej satysfakcji. Złapałem wszystkie? Złapałem, dobra. O, gdzie, stój! <laughs> Za szybko poleciałem. Dobra, biegniemy, odpalić urządzenie. Kurde, trochę trzeba przyspieszyć kroku. A, klik. Dobra, działa. Gdzie mój lecisz? No nie mogę! <laughs> Poleciałem. Ja myślałem, że to muszę w drugą stronę pobiec. O nie, to mi zniknie wszystko. Nie zdążę. Już znika. A! No i w złą stronę poleciałem. Dobra, mogę powtórzyć? 3 z 40. No nie mogę powtórzyć, ale zwaliłem. <laughs> No nie, będę musiał to na pewno powtórzyć. Przez to, że sama gra mnie oszukała. Miałem się niczego nie łapać, ta liana się złapał i poleciał. Ale nie. Jak zwykle oszukany. No i co? Mam nadzieję, że chociaż full punkty. No nie. <laughs> Jeszcze raz. Poprawię się tym razem i zrobię to jeszcze w rekordowym czasie. Obiecuję. Dobra, teraz tego nie popsuję. Biegniemy, zbieramy. Choć mogłem się tak naprawdę tego złapać i by było o wiele lepiej. Ale już niech będzie. Wow, ile tego tu jest. Ale tu łatwo zbierać, mam nadzieję. Ciach, ciach, ciach. Jeszcze jest czas i stąd uciekamy tędy. Tak. Jeszcze. Jest. Powyżej 40, 45. No. <laughs> Teraz jest perfekcyjnie, a nie jak wcześniej. 119? Gdzie jednego nie złapałem? No nie mów, że jednego nie złapałem. Nie, bo to... A okej, to jest nadwyżka. Ale mam wrażenie, że powinno być parzyście, albo mi się wydaje.
<laughs> Pytanie, co to robi Kimicz? To jest związane z tym eventem? Chyba tak. Chyba tak, bo znikł. <laughs> Więc wydaje mi się, że to było zaplanowane. Znowu to urządzenie, dobra. Fokus, gdzie to? Tamtą, dobra, jest teraz chociaż podświetlone, w którą stronę mam biec. No nie, kto tak wymyślił? Co? Tam nie mogę... Niczego nie ma, żeby się złapać? O nie, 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 no nie, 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 źle. Dobra, złapałem wszystko. Za wolno, za wolno, mam wrażenie, że mi to zaraz zniknie. A nie, bo jak się one pojawiają, to jest nowy timer dla nich. Okej. <laughs> To tyle? O, teraz było fajnie zaplanowane. O nie, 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 wracaj. <laughs> On zleciał? O nie! No i mi coina nie zebrało. Nie cierpię tego, żeby skakać na tych lianach. To jest koniec? Koniec, uff. Dobra, jest git. <laughs> Bo bałem się, że będzie źle. No, teraz challenge, okej, czyli z tych, tu się na tym evencie pojawiły te postacie. Start wyzwanie, niech będzie, hopsa. No i to będzie o wiele już przyjemniejsze. <laughs> No i na pewno nie aż tak trudne. Teraz wjazd po rampie. <laughs> I tutaj jak nawet się pomylę, to się nic nie stanie. Mogę tu szybko wrócić. Bo tam jakbym się pomylił na wysokościach, no to już mi ciężko. A tutaj tak jak widać, po prostu jedziemy sobie po ziemi, nie ma problemu. <laughs> O, mamy jeszcze takie fajne pomoce, które sprawiają, że nie musimy już nic robić. Samo się po ścianie przesuwa. <laughs> No dobra, tu może się tylko zniszczyć. O, ty. Dawać coiny. Dawać coiny. <laughs> Ale farma. Zacznie się, dobra. Uda się, uda się, nie wchodzić w miny. <laughs> Nie no, serio, co trzeba było zrobić, żeby wbiec w tą minę? Nie wiem. Trzeba być naprawdę, mieć pecha. Tak jak widać, ja nawet nie myślę za bardzo o tym i się udaje. <laughs> I hopsa. I tu będzie zakończenie na górze. Okej, nice. No i to o wiele przyjemniejsze jest takie kurde jakieś... O, patrzcie, nawet blisko jest. Nawet z peta nie muszę wychodzić. W ogóle robię to wyzwanie, jest jakaś dziwna muzyka dodana. W ogóle niepasująca do Natlan, nawet nie wiem skąd ona jest. To na pewno z żadnej krainy nie jest. Chyba wprowadzone na, nie wiem, na ten event. W ogóle na eventy jakieś. To jest dziwny ten dźwięk, nie pasuje mi. Oj, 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 bo jak tu spadnę, to już tak szybko nie wejdę. <laughs> Easy. Ej, ale ten chyba był bardzo krótki, chyba jeden z krótszych. Obawiam się, że kolejne będą jeszcze krótsze. <laughs> Te wyzwania, tak czuję. No nie, ostatnie części tego eventu są tak daleko. Wątek w ogóle tutaj nie zacząłem, muszę to zrobić. <laughs> No może i dobrze, to sobie pójdę, kilka pointów odblokuję, oczywiście nie wszystkie. Tak to jest, jak się nie robi danego kontentu od razu, tylko się zleka. Aj, niedobrze, niedobrze, ale muszę to zrobić tak, bo inaczej nie ulepszę talentów wszystkich. Hello, Czaska, co tam powiesz ciekawego? Uwielbiam tą przemianę.
<laughs> Jaka szybka zmiana na naszą Lunę. Szczerze mówiąc, fajne by było w tym evencie, gdyby nam towarzyszyły te postacie. Oczywiście możemy nimi grać, zamiast na przykład tymi <laughs> różnymi zwierzętami, ale no fajnie by było, jakby nam, nie wiem, coś tam podpowiadali, coś tam mówili, nie poddawaj się albo coś tam, dajesz radę, no to tak cicho jakoś. A, czekaj, bo tutaj jest ten. Dobra, nie wiem co. <laughs> Nie wiem, dlaczego skupiłem się na tym balonie. Chyba że musiałem go aktywować, ja go nie aktywowałem. Czekaj, bo to miałem, co miałem zrobić? Już zapomniałem. Uderzyć? Nie, no tego się nie da aktywować, to po co te balony? <laughs> Po to, żeby mi zmylić chyba. Teraz zobaczę, bo znowu tutorial nie przeczytałem. Standard. O! O! Co to za jakiś patrol? Co? Dron? <laughs> A musimy go zniszczyć. Okej, dobra, czyli jednak wszystko w porządku, bo myślałem, że muszę coś z tymi balonami, które mijam. Nie wiem, coś z nimi zadziać. Ła! Za wcześnie. <laughs> Niech więcej się pojawia tych detonujących balonów. W końcu nie tylko ja mogę otrzymać obrażenia, tylko ktoś inny. <laughs> Dobra, zniszczony. I będzie pikowanie w dół. Mam nadzieję, że mi wyjdzie. Aaaa! Chyba perfekcyjnie. No nie perfekcyjnie, bo nie trafiłem na metę. <laughs> Nie, nie, nie enter, nie. Bo zaraz zwalę i polecę znowu do góry. Niepotrzebnie. Ja tylko waypointik. Waypoint w ogóle? Kurde. <laughs> No wiedziałem, że tu gdzieś jest, ale nie sądziłem, że to jest idealnie podczas miejscu startu. Dobra, cel namierzony. <laughs> Zaraz będziemy go bomba atakować. Zastrzelimy. Pyk. Teraz mi się nie uda. <laughs> O, miałem się udać. Dobra, jest git, poprawiłem się. Za trzecim razem się poprawiłem. Tu będzie już dobrze. No, idealnie. <laughs> Bo chcę wcześniej, ale mi się czasami nie udaje. Dobra, po tym już go nie ma. Co? Nie ucieknie mi z... Dobra, bałem się, że uciekł mi z wyzwania, na szczęście nie. <laughs> Był blisko, ale ja byłem szybszy. I finish. Perfekcyjne lądowanie, prawie. <laughs> Muszę popracować nad lądowaniem. Jakiś gift dostałem? Co on daje? A, tu jest rany, jak ja jestem geniusz. <laughs> Szukałem tu praktycznie w każdej zakładce, a nie zobaczyłem tego, że to jest tu. Czyli kliknąłem pierwszą dobrą zakładkę, szukałem, nie mogłem znaleźć, bo była najmocniej po lewej. A ja bardziej nic nie widziałem, nie zwróciłem na to uwagi i okazuje się, że dostaliśmy piękną, no nie wiem, laurkę. <laughs> Bardzo ładna, bardzo ładna. Ale co konkretnie mogę o tym powiedzieć? Szybki event dla kilku primo, jak najbardziej. Fajnie, że Hoyo coś tam raz na tydzień wypuszcza, nawet takie proste eventy, choć już jak robią takie proste eventy, to nawet nie muszą za bardzo do tego robić, no nie wiem, fabuły, tak jak tutaj mieliśmy na początku, rozmawialiśmy sobie z jakąś randomową dziewczyną, <laughs> która organizowała ten event, ale nawet nie musieli tego robić, naprawdę. Same wejście prosto w ten event by wystarczyło. A wy co sądzicie o takich eventach? A na razie dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się! Hej, hej!